Słuchaj, daj mi trochę tego tu, daj mi trochę tego tu. Ja ci coś opowiem, co się zdarzyło zupełnie niesamowitego. Pamiętasz, le, leliśmy tak e, na patelni były pomidory i stał tutaj minister i robił to jedzenie z tobą. Pamiętasz, jak kroiłeś i tam te ręce i tak dalej.
Pamiętam.
To wyobraź sobie, że potem ja usiadłem przy tym stole, rozmawiałem z nim, opowiedziałem o tym, że może byśmy spróbowali przed stadionami i myślę sobie, jak to zawsze w takiej sytuacji, powiedziało się jednemu urzędnikowi coś tam, nawet sympatycznemu, ale nic z tego nie będzie wynikało. Przyjeżdżam do Krakowa, telegram, czy może pan przyjechać do ministerstwa? Będziemy tam rozmawiali. Jadę do tego ministerstwa, przyjeżdżam, wchodzę na górę, sala niesamowita. Za mną jest mapa Polski, przede mną orzeł i flaga Polski i flaga Europy. I, I tu się za chwileczkę odbędzie spotkanie najważniejszych ludzi od jedzenia w tym kraju, od, od zdrowej żywności, od, od, od ekologii, od prawdy, od tego, co mamy do zrobienia, żeby pokazać Europie. Siedzi minister rolnictwa, siedzi pani minister od sportu Mucha, siedzą państwo z P L dwa tysiące dwanaście, to są, to jest ta organizacja, która przygotowuje Polskę na przyjęcie Europy w związku z Mistrzostwami Europy w piłkę nożną. E, I, i ludzie zaczyna, i, i są przedstawiciele różnych regionów polskich. Minister wstaje i mówi, spotkaliśmy się z, z panem Gesslerem, rozmawialiśmy na temat tej sytuacji i przygotowania Polski do przyjęcia ludzi od strony jedzenia. No i spróbujemy coś w tej sprawie zmienić. Na, na to wstaje pani minister i zaczyna opowiadać o, o śniadaniu i mówi, że jest projekt P L dwa tysiące dwanaście i Ministerstwa Sportu w związku z tym.
Chodzi o to, żeby, żeby właśnie sprzedać nową, zupełnie nową markę w postaci Polish Breakfast. No, naszym marzeniem byłoby to, żeby poza polskimi kartami, w których byłoby sformułowanie Polish Breakfast, żeby takie sformułowanie mogło się pojawiać też w kartach innych europejskich krajów.
Wiesz, są śniadania angielskie, jak opowiadała, francuskie i tak dalej, ale nikt nie wie, kto to jest, co jest polskie śniadanie. Jest poruszenie, ci ludzie wszyscy zaczynają na ten temat rozmawiać. I to się nie kończy taką o tym blablaniem, tylko minister mówi, spróbujemy to zrobić.
Tak naprawdę miesiąc czasu zrobienie pikniku y, żywnościowego y, nie jest, nie jest problemem. To można zrobić. I, i teraz tylko mówię, od was zależy, w jakim czasie macie gości, na jaki okres to planujecie, jak dysponujecie terenem, gdzie, na, na ile, na ile stoisk, jak możemy wejść także w dyskusję i w promocję do restauratorów, bo możemy restauratorom, tam gdzie już te miejsca noclegowe są, zaproponować tę ofertę żywieniową, że tu są dobrzy producenci, dobry produkt, a wy z tego zróbcie rzeczywiście dobre śniadanie.
Przy tym stole siedzi człowiek od e, projektu e, tego P L dwa tysiące dwanaście E, który jest naznaczony przez, przez nich jako ten, który będzie reprezentował te, te struktury w tym projekcie e, śniadaniowym. I, e, I teraz nie bez przyczyny ci tę całą historię opowiadam, bo chcę ciebie zabrać do stolika. Oto właśnie jest ten człowiek. Dzień dobry.
Kłaniam się, panie Adamie. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, to jest właśnie pan Paweł Manner, który e, będzie się tą całą sprawą zajmował. I pana i ciebie proszę, żebyście za mną poszli, ponieważ e, opowiadanie to jest jedna historia, polskie śniadanie i w ogóle cała myśl polskiego śniadania to, to rzecz cała. Naładowałem na ten stół te wszystkie ingrediencje, które dla mnie, dla mnie dzisiaj y, są potrzebne. Gdyby przyszedł do mnie specjalny i szczególny gość i miałbym go przyjąć śniadaniem, to bym te wszystkie rzeczy. Podnosimy do góry i mamy śniadanie.
I mamy śniadanie. Bardzo wcześnie wpadliśmy na pomysł śniadania, bo to takie wyjątkowe danie turniejowe, mecze wieczorem, po meczach to już coś tam się dzieje, celebracja i, i świętowanie zwycięstwa lub porażki, a rano wstajemy i śniadanie. I śniadanie polskie, które jest unikalne, ale to już pan jako specjalista najwięcej i najciekawiej o tym może powiedzieć.
Proszę Państwa, posłuchajcie tego, co ten człowiek mówi. Dajmy ludziom nasze smaki, nasze smaki. Może zróbmy konkurs. Powiedzmy, tak. Piszmy do nas e, o, o swoich śniadaniach. Zrobimy z tego jakiś kanon polskiego śniadania i spróbujemy to, co tym kanonem polskiego śniadania będzie, e, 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 da, dać ludziom do jedzenia.
Jest strona dwa tysiące dwanaście kropka org kropka p l. Strona, na której notabene Państwo możecie przeczytać wszystko o polskich przygotowaniach do turnieju. I tam się pojawi zakładka Polskie Śniadanie dwa tysiące dwanaście. Zapraszamy i będą wszystkie informacje o konkursie i o tym, gdzie zgłaszać swoje propozycje, o tym, jak później wybierzemy wspólnie z tych propozycji coś, co miejmy nadzieję pojawi się na, w każdej restauracji, w każdym miejscu, gdzie goście będą jedli.
Diabelnie ważna historia, diabelnie ważna historia.
Także serdecznie zapraszamy. Czwartek, dziewiętnastego kwietnia, pięćdziesiąt dni do Euro startujemy i, i tworzymy najlepsze, co może być, czyli polskie śniadanie.
Niesamowitą rzecz. Proszę Państwa, do roboty.